Hej, witam was serdecznie na moim głównym kanale i dziś będziemy mieli kolejny odcinek z książki So Sweet Challenge. 9 luty, to właśnie dziś jest dzień pizzy, dokładnie Światowy Dzień Pizzy. I tutaj macie oczywiście napisane, że już był u mnie taki odcinek, gdzie robiliśmy Pizza Challenge. Był też chyba u Filipa na kanale, gdzie była Pizza Challenge. No i nie zawsze wszystkie składniki nam pasowały, dlatego dziś stwierdziłem, że nie będę robić znowu Pizza Challenge, bo to już jest kurde przeżytek. Tylko dziś zrobimy test najdroższej pizzy w Warszawie na dowóz i najtańszej pizzy w Warszawie na dowóz. Książkę już odkładam, mam nadzieję, że wy również będziecie robić sobie jakieś dzisiaj challenge związane z pizzą, albo chociaż zjedzcie dzisiaj pizzę z jakimś dziwnym składnikiem. A tymczasem, jeżeli pomysł wam się podoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnych filmów i jeżeli nie widzieliście poprzednich filmów z książki So Sweet Challenge, to sobie nadróbcie na moim kanale, ponieważ jest cała playlista, a przy okazji, jak ktoś nie ma jeszcze książki, to kupujcie, ponieważ jest dostępna w każdym Empiku w Polsce, w każdych dobrze zaopatrzonych księgarniach i mam nadzieję, że jeszcze dołączycie do naszego challenge'u i będziecie się ze mną bawić, tak jak mówię, naszego challenge'u, ponieważ to jest i mój challenge, i wasz challenge, czyli nasz challenge razem. Zanim jeszcze przejdę do tego oto mojego laptopa, który też jest I'm So Sweet, i zanim jeszcze zamówię pizzę, to chcę wam tylko powiedzieć, że ta oto osoba była najaktywniejszą osobą na moim Instagramie, także wbijajcie do niej na Instagrama, obserwujcie ją, ponieważ zasłużyła, zostawcie jej dużo serduszek, a jeżeli też chcecie się pojawić w filmie właśnie w ten sposób, to bądźcie aktywni u mnie na Instagramie, nazwa się pojawia gdzieś tutaj, możecie lajkować foty, komentować foty, wbijać na Insta Stories i być po prostu aktywnym. A tymczasem, uwaga, Rupiński przegląda. Słuchajcie, ja już troszeczkę zrobiłem przed chwilą research, taki mały, ale teraz, żeby było tak, wiecie, na filmie, to uwaga, wpisuję pizza. O, rozładowany. Super. Więc musimy wziąć najpierw ładowarkę, check, o, i naklejki. Naklejki też są dostępne na stronie. Wleciała duża dostawa na Dear Style, więc zapraszam dearstyle.pl, możecie sobie zamawiać moje ubrania. Więc słuchajcie, biorąc pod uwagę najdroższą pizzę, pomyślałem sobie od razu, że kurczę, chciałbym zamówić pizzę ze złotem, bo złoto jest drogie, więc pizza ze złotem powinna być droga. I szukając w internecie okazało się, że była pizza ze złotem, ale tylko i wyłącznie na Międzynarodowy Dzień Pizzy. Ja nagrywam to troszeczkę wcześniej, czyli była 9 lutego w tamtym roku pizza ze złotem w Warszawie, dostępna w Pizza Boys. I ogólnie oni inspirowali się pizzą, która jest dostępna normalnie w restauracji w Nowym Jorku. I uwaga, pizza w Nowym Jorku kosztuje 8000 zł za całą pizzę. Jest ona cała pokryta złotem, są jakieś super dodatki, jest chyba w ogóle tofu, które jest bardzo drogie i generalnie można tam ją kupić sobie na co dzień. Niestety w Polsce nie ma tak dostępnej pizzy, no i jest dostępna tylko i wyłącznie na Międzynarodowy Dzień Pizzy, więc zobaczymy, co w tym roku przygotują, czyli dzisiaj, <laughs> kiedy to oglądacie. Ale kiedy ja to nagrywam, niestety jeszcze jej nie ma, więc no niestety pizzy ze złotem nie ma nigdzie w Warszawie. Nigdzie, po prostu nigdzie. Mam nadzieję, że w tym roku Pizza Boys przygotują coś i wrzucę na Instagrama chociażby foty z nią. Więc uwaga, nie ma pizzy ze złotem, więc wtedy przechodzimy do po prostu pizza najdroższa. No i jak piszecie pizza najdroższa, to wyskakują wam oferty pizza z dowozem do domu, tylko 15,99.
Super. Nie chodzi mi za 15 zł, ja chcę taką drogą. I ogólnie wyczytałem, że najłatwiej będzie po prostu znaleźć restaurację, która pozwala wam na to, żebyście sobie dokładali ile chcecie składników. I jedyna pizza na dowóz taka to jest Pizza Hut. To nie jest sponsorowane. W Pizza Hut udało mi się znaleźć pizzę, która kosztuje 37,99 i jest to pizza serowa. No i do niej możecie dołożyć dodatki, ale maksymalnie można wziąć tylko po dwie sztuki danego dodatku. Więc nadal to nie jest tak, jakbym, wiecie, mógł sobie nawalić w McDonaldzie 20 kotletów czy coś. Jeszcze chciałem sprawdzić tylko, jaka jest najdroższa pizza na świecie. Uwaga, sprawdzamy. 8000 zł. To jest właśnie ta złota pizza z Nowego Jorku, która wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy ona wygląda apetycznie i czy chciałbym ją jeść. Nie mam pojęcia, ale jest to najdroższa pizza i kosztuje 8000 zł. No my takiej pizzy nie mamy w Warszawie i w sumie to się cieszę, bo nie wiem, czy chciałbym wydać dzisiaj 8000 zł, żeby zjeść pizzę. Więc uwaga, zamawiamy najpierw najdroższą. Wchodzimy na Pizza Hut. Uwaga. Dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, tutaj są różne pizze, no i ja sobie chyba kliknę tą najdroższą, czyli quattro formaggi. Formaggi? Jak to się mówi? Ja zawsze mówiłem fromage, formaggi, a nie formaggi. Jezu.
Cztery sery.
Dobra, 4 sery. I uwaga, ciasto pan zmieniamy na ciasto z serem w brzegach, ponieważ wtedy już nam się robi 44,98. To już jest dużo. 5 dych za pizzę. Uwaga, zmieniamy ze średniej na dużą, czyli 38 cm. To będzie spora naprawdę. I już mamy 56,98, więc to już jest dużo, ale jeszcze za mało. I teraz tak, sosu pomidorowego nie możemy wziąć więcej, więc po prostu jeden zostaje, ale mięso mamy dodatkowo pepperoni 5 zł, szynka 5 zł, wołowina 5 zł, wieprzowina 5 zł, kurczak i boczek. I te wszystkie rzeczy możemy zrobić jeszcze razy dwa. Nie da się już więcej, jak widzicie, mogę klikać, ale nic się nie dzieje, więc po prostu zostawiamy to w ten sposób i w tym momencie nasza pizza kosztuje, to jest dodatkowo 66 zł. To jakby drugą pizzę możecie mieć. Dobra, dodajemy jeszcze mozzarellę razy dwa, dodajemy pomidory koktajlowe razy dwa i dodajemy ser lazur razy dwa, camembert i cheddar. I w tym momencie wychodzi nam za same dodatki 93,50, czyli nasza pizza łącznie w tym momencie kosztuje 150 zł 48 groszy. Więc to jest nasza chyba najdroższa pizza, jaką da się znaleźć. Kosztuje 150 zł, więc ogólnie wydaje mi się, że challenge będzie całkiem niezły. Nie jest to może 8000, ok? Ale nie ma takiej w Polsce. Więc cieszmy się z tego, co mamy. Zamawiamy pizzę za 150 zł 48 groszy i będziemy ją dzisiaj testować. Okej, to jak już mamy najdroższą pizzę, to teraz czas na najtańszą pizzę. I tutaj skorzystamy z Uber Eatsa, bo czytałem ogólnie trochę na internecie i wyszło, że Da Grasso ma najtańszą pizzę pod względem jakby ceny do wielkości pizzy, ponieważ za 32 cm płacisz 16,50, ale się okazuje, że teraz zwiększyli już te ceny i nie są najtańszą pizzą, więc po prostu będziemy szukać czegoś na Uber Eatsie. Uwaga, wybieram swój adres, tego wam nie powiem. I uwaga, poszukajmy pizzy. Gdzie tu się klika pizzę? Da się tu kliknąć pizzę? Szukaj, pizza. Okej, mamy to. Więc jest tak, pizza na wypasie Wola. Ciekawe, bo pokazuje, że dojazd jest 60 minut. I one są po 30 zł, to wcale to nie jest tanie. Trattoria Rucola. Wychodzi 27 zł, najtańsza, to nie.
Ta Amalo czy coś.
Amalo. A mi nawet nie pokazuje takiej. Pizza Dominium, La Cantina, Bicadriano, Tiamo, Bella.
Pizza.
Pizza 2,5 gwiazdki.
To może ja to nazwę najgorzej oceniana pizzeria w Warszawie. Czy ty to nagrywałeś, Filip, chyba?
Tak.
Tak, Filip nagrywał. Dobra, 2,5 gwiazdki. Brzmi przerażająco. Na zdjęciu nie wygląda aż tak źle. Spójrzcie, to nie jest aż takie złe. Dobra, i uwaga, margarita kosztuje 16 zł za 24 cm, więc nie jest źle. 24 cm, 16 zł. Wydaje mi się, że to będzie właśnie ta najtańsza pizza, więc uwaga, zamawiam ją i czekamy na nasze pizzę i przejdziemy wtedy do testu. Słuchajcie, w ogóle w którymś vlogu chyba na kanale Dominik Rupiński Vlog, który już nie istnieje, pokazywałem wam tą lodówkę. No pojami mamy taką lodówkę w biurze, no to jest idealne, wiecie, jecie pizzę, bierzecie sobie Pepsi czy cokolwiek, więc tak, ja niestety piję te mniej zdrowe rzeczy, <laughs> ale zobaczcie, co tutaj jest. Wow, jaka niespodzianka. Chyba nikt tego jeszcze nie widział. Wszyscy gadają, że takie niezdrowe, to wcale nie jest takie niezdrowe, sobie poczytajcie i dopiero później się mnie czepiajcie. W tym momencie rozpakujemy słomki DRC, które są w ogóle dostępne na stronie. Jeżeli chcecie, to sobie możecie zamówić. Ostatnio była też promocja, były po 30 coś złotych, ale normalnie kosztują 40,99, za to macie fajny futerał, czyścik i tutaj jeszcze oczywiście ładne pudełko, które możecie sobie zostawić na później. A tymczasem gdzie są moje słomki? Halo? Jej! Zobaczcie, to idealnie mi się wpasowało do kolekcji Neon, ponieważ one wszystkie się tak mienią, a tutaj u góry jest mój logotyp. Także macie taki logotyp. Ja powiem szczerze, że korzystam z nich bardzo często, wrzucam je do zmywarki i nigdy się nic nie działo z tym logotypem, więc generalnie będzie wam działać, ale po prostu w biurze mi zniknęły wszystkie, bo jak biorę sobie jakiś napój do samochodu, to biorę ze słomką i później one zostają u mnie w domu, więc zamówiłem sobie kolejne. Dobra, otwieramy, wkładamy słomeczkę i czekamy na naszą pizzę.
O co chodzi tu?
No właśnie, ona aż się wygięła, płynie w ogóle, chyba tłuszcz, nie wiem, nie mam pojęcia, wygląda to obleśnie.
Iu.
No nawet pan jak to wyjmował, mówi, że no jakaś taka duża ta pizza. <laughs> Ja sobie myślę, no duża. Dobra, czekajcie, ja ją najpierw położę. I chyba w ogóle zrobimy, chciałem zrobić tak, że będziemy robić test porównawczy, ale nie da się, bo tamta pizza z tej beznadziejnej restauracji pokazuje, że będzie jeszcze godzinę szła, a ta szła prawie godzinę. No i mamy tutaj fakturkę, nie? 150 zł 48 groszy. Okej, dostaliśmy rabat jakiś na pizzę kolejne, super. Dobra, podłączamy lampy i siadamy z Filipem testować. Dobrze, słuchajcie, mamy już swoją pizzę. Jest ze mną Filip jako tester pizzy.
Znawca, ekspert.
I uwaga, otwieramy.
Dzisiaj w studiu gościmy eksperta.
Tak, uwaga, otwieramy pizzę. Jesteś gotowy?
Ale daj mi ją zważyć.
No, karton się wywija i stół cały jest brudny.
O, ciężka.
Zobaczcie, tutaj coś w ogóle płynie. Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, 3, 2, 1.
O, damn.
Okej. Ale ile tłuszczu?
Będę zamawiał pizzę, z czym chcesz? A, ze wszystkim.
No, trochę tak to wygląda. To jest pizza za 150 zł.
Wygląda strasznie.
Wygląda obrzydliwie.
Te pomidory.
No, trochę się spiekły, ale to akurat nie, pomidory nie są złe.
Ale ile ich jest?
Bardziej mnie przeraża to, że spójrzcie, karton się rozrywa, ponieważ tak namiękł, to jest tak mokre, że po prostu się rozwaliło.
Dobra, ja chcę kawałek.
Spójrz na to. Czy wy to widzicie?
I to pewnie dotykało tą torbę.
Obrzydliwe. Bierzemy sobie talerze do tego.
No nie wiem, ja mogę tu na kartonie.
Okej, to robimy bez talerzy. Jazda.
Ale nie da się jej urwać.
No bo jest tak duża.
Jest tak moczona tłuszczem.
Jest takie grube ciasto w ogóle.
Że nóż jakiś, czy nie?
No spójrzcie, jak chcemy podnieść, to to się po prostu rozwala wszystko, więc potrzebujemy widelcy i noży. Dobra, mamy talerze, mamy widelce i noże.
Czekaj, to weź ukrój kawałek. A jaka to w ogóle jest? 4 sery?
Tak, 4 sery. Ja spróbuję tak sobie ukroić kawałek jakiś, ale tak się nie da za bardzo.
A to mój jest, co ty robisz?
Nie, ja tutaj tylko robię do swojego.
Ale ty przyciąłeś pół kawałek cały.
Aha, no trudno.
Co ty zrobiłeś? Wszystko ci spadło z No bo jak ty tak przecinasz w pół, teraz o sam se...
No tego się nie da wyjąć! To weź mi ukrój ładny, bo ty umiesz. Ty umiesz pizzę kroić, dawaj. Filip się postara i zrobi to.
Ja tobie nie dam.
Ja chcę spróbować pomidorka. Pomidory to pewnie jedyna rzecz, która będzie mi smakowała. Okej, to ja sobie pokroję tak.
Dobra, mam, ukroiłem. A ser brzega jak się ciągnie.
A, bo jeszcze jest ser w brzegach, zapomniałem o nim.
<laughs>
Okej, udało mi się to przenieść.
Jesus Christ.
Trochę mi spadło rzeczy, ale jakby mam pizzę. Dobra, jest tu szynka podwójna, jest pepperoni podwójne, wszystko.
Pachnie mięsem po prostu.
Ja chcę spróbować taki jeden duży kawałek, a później jeszcze pojedyncze jakieś te rzeczy. No i 4 sery, jakiś pleśniowy też jest.
Pizza jak pizza. <laughs> Że tłusta i taka bardzo pełna. Jakbym wziął całą pizzę, złożył ją w pół i się w nią wgryzł. Tak to smakuje.
Generalnie ona nie jest zła.
No dobra, ale strasznie niewygodna w jedzeniu.
Wygląda obrzydliwie, ale jest dobra.
Bo co to jest to kwadratowe? To jest wołowina? To jest wieprzowina, wołowina, co to jest?
Nie mam pojęcia. A może kurczak, bo miał być też kurczak, no.
To nie jest kurczak.
To jest kurczak.
Taki ciemny? To jest kurczak. To jest kurczak.
Najbardziej mi smakuje chyba brzeg, bo jest po prostu z serem w środku.
To jest wieprzowina.
No, ciekawa. Jakby nie wiem co powiedzieć. Nie spodziewałem się, że to będzie tak wyglądać, ale ogólnie jakby zrobili, jest zjadliwa. Czekaliśmy mniej niż na tą najgorszą, w sensie najtańszą. No, bym jeszcze ocenił.
Kompletnie niepraktyczna. Za dużo składników, bo się robi miszmasz, nie wiadomo co to jest.
Tak. Ale to jest jakby trochę na naszą własną zachciankę.
No tak.
Tyle, że mogliby to jakoś zrobić tak, żeby to się dało zjeść. Jeżeli mają taką opcję, gdzie wybierasz sobie dużo tych.
No ale to wtedy by ci musieli, wiesz, uciąć składniki, za które zapłaciłeś albo wybrałeś. A oni po prostu postarali się wcisnąć wszystko, co chciałeś i wyszło jak wyszło.
No racja.
Ale możecie zamówić taką, rozwali się karton i zwrócą wam pieniądze i macie pizzę za darmo.
Znaczy nie wiadomo, czy zwrócą, ale fakt, że zgłoszę to, że chociażby karton mógł być podwójny do takiej pizzy. Ale to pepperoni, co więcej, gdzie ona jest?
Które to jest pepperoni?
No ale tu miałem takie przysmażone. No tu mam takie, o, nie przysmażone. No cóż.
Za tłusta, nie chcę.
Jest po prostu bardzo tłusta, ale nie jest tragiczna. I generalnie biorąc pod uwagę to, ile tych rzeczy wwaliłem tam, wszystko podwójnie, no to dali radę, nie? Jakby nie da się zrobić tego chyba lepiej.
Nie wiem.
Nie wiem jak, ale...
Dla mnie to jest jakieś nieporozumienie.
To tak, trochę jest nieporozumienie, no ale niestety nie ma innej pizzy najdroższej w Warszawie, która byłaby ładna i droga.
Ale tak chciałeś.
Najdroższe pizze w Warszawie to jest około 400 zł, to nie robi wrażenia, a jednak 150 zł za pizzę to już robi wrażenie.
Ale jak mamy jeść, to chyba jedzmy tą niż tamtą co przyjdzie, bo tam...
Tak, no tamta będzie pewnie gorsza. Dobrze, także tak wyglądała najdroższa pizza w Warszawie za 150 zł z Pizza Hut. A teraz czekamy na najtańszą pizzę, która wychodzi 16 zł za całą pizzę.
To tyle, ile tu kawałek pewnie.
No, czyli tutaj pewnie kawałek, no. Więc uwaga, czekamy. Okej, Nie, ale chcę przetestować tą pizzę.
Jesteś jeszcze głodny?
Uwaga, przyszła do nas druga pizza.
I w ogóle jakieś gratisy dali.
Dali jakąś torebkę. Nie wiem, co tutaj jest. Ręcznik papierowy. Sos jeden.
Ta restauracja...
Sos drugi i sos duży trzeci.
Aha. A. Ta restauracja ma kebaby, pizzę i burgery.
Okej. Jezu, ja nie mam ochoty chyba na nią, ale trudno. Dobra, uwaga, otwieramy, sprawdzamy.
<laughs> Spalili.
Czemu ona jest w ogóle tak mała?
24 cm. Dawać miarkę!
Ej, to nie jest najtańsza pizza, ale przypał teraz.
Co?
No kosztowała 16 zł, jest tak mała, więc to nie jest najtańsze na pewno.
No dobra, ale czy ma 24 cm? Chyba ma.
Śmierdzi spalenizną.
No bo spalili ją. Tak wygląda. Wygląda jak Giuseppe z pieca jakaś.
To najtańsza pizza to chyba by była mrożona po prostu.
Oj, oj, oj. No tak, ale testujemy na zamówienie.
No tak.
O matko, boję się tego sera, bo zobacz, jak on się dziwnie...
No jest stary.
Dobra, ale zobaczmy sosy. Czemu ty już jesz? Nie pluj mi do pizzy.
Nie smakuje mi, dziękuję.
Zobaczmy sosy najpierw. Okej, czyli tutaj mamy pasatę, która pewnie poszła na sam spód. Tylko nalali ją do osobnego tego.
Pewnie tak.
No kurde, to jest jak woda.
Tu jest czosnkowy i też jest jak woda, nie chcę go odpakowywać.
Uuu. Uuu, uuu.
Pachnie ładnie?
Nie.
A.
Ocet i chili.
O, tu jest większy.
I to nie jest pomidorowy, to jest paprykowy.
To jest Uuu. Uuu.
To jest jak sos ostry z kebaba. O, dokładnie to. To jest ten sos.
Tu jest pomidorowy i pachnie nieźle.
To jest sos z kebaba.
Pachnie przyprawami. Dobra. No ja spróbowałem kawałek i mi nie podszedł ser, bo jest bardzo twardy.
Jaki ser? <laughs>
<laughs> O damn.
Wszystko zostało tutaj. <laughs> Dusza pizzy została pochłonięta.
Nie no, ja nie chcę.
Czekaj, daj mi kawałek.
Przepraszam.
Okej.
Nie chcę tego jeść, bo czuję, że ser jest stary i boję się, że po prostu się zatruję, a ja się boję zatruć pokarmowych, więc nie chcę.
No
Jest stary, bo jest tak twardy, że spada cały z pizzy.
To nie jest mozzarella chyba.
No ja nie wiem, co to jest.
Pewnie gołdą taką na kanapki, <laughs> ale nie wiem, czy ich by było stać.
Gouda?
W sumie to jest pewnie mozzarella, ale ta najtańsza. No dobra, kauczukowa i gorzka. Spalenizna jest gorzka.
No ona jest totalnie zjarana.
Taka, ten ser jest taki
No spójrzcie, to jest spalone, nie? Tak jakby nie ma co tu gadać w ogóle, to jest spalone. Samo ten kawałek.
<laughs> Ten ser jest taki sprężynowy.
Ja chyba, nie wiem, czy nazwę...
O! Wiesz, jak się je oscypki?
No.
Tak, one tak w zęby dziwnie, tak? Takie są, to tak to.
Ja nie wiem, czy nazwać ten film najgorzej oceniana pizza i najdroższa pizza, czy co, bo to jest najgorzej oceniana i najdroższa tamta.
O.
To nie ma sensu ten tytuł, ale to mniej więcej tak nam wyszło. Że to nam nie wyszła najdroższa i najtańsza, tylko najgorzej oceniana i najdroższa. Czemu plujesz?
Nie bierz tego sosu.
Jest mi smutno.
Jechała 2 godziny, co za rozczarowanie.
Czekacie 2 godziny na pizzę, marząc, że zjecie za małe pieniądze dobrą pizzę i przychodzi to.
No tak to jest, jak się zamawia pizzę w kebabowni. Tylko że nie wiedzieliśmy, że tam robią też kebaby.
Nazywa się Pizza więc nie będę mówić nazwy, może wypipczemy też nazwę, jak wcześniej mówiliśmy, żeby nie robić im hejtu, ale no...
To oni sami sobie hejt zrobili.
To prawda, dając to.
No ale czego tu się spodziewać po 16 zł?
Niedobrze mi.
Chociaż pizzerie w lunchowych ofertach kosztują.
Ej, ale 16 zł to jest tanio, ale to nie jest jakoś mega, mega tanio, bo za 16 zł znajdziesz pizzę, no za margaritę zazwyczaj płacisz około 18-20, więc 16 to nie jest jakiś wyczyn.
Tak. W Warszawie są wygórowane ceny.
Ona smakuje, jakby była za 8, może 7.
Już lepiej kupić mrożoną, będzie lepsza, smaczniejsza, serio.
Tak. Kończymy ten odcinek trochę smutnym akcentem. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podobało, że zobaczyliście, jak wyglądała najdroższa pizza w Warszawie, czyli ta za 150 zł.
Mam nadzieję, że się nie rozchoruję.
Koniecznie zostawcie łapkę w górę, wpadajcie do Filipa, kupujcie książkę So Sweet Challenge, wbijajcie na dearsay.pl i widzimy się w kolejnym odcinku.
Teoretycznie. Niedobrze mi.
Do zobaczenia, pa pa!